Siemanko, z tej strony Damian i dzisiaj w tym odcinku z eafc Mobile 24 omawiamy sobie event Dynasties. Jest to event dosyć krótki, 2 tygodnie, prosty event oparty na nowych kartach, gdzie trzeba będzie grać tylko skill game, mecze. Więc my tutaj go omówimy i przetestujemy te nowe karty i przejdziemy później jeszcze do sklepu, ale na razie przechodzimy do eventu. Krótki event, 2 tygodnie, mamy tutaj codzienny trening. Możemy sobie tutaj zdobywać punkty grając mecze oczywiście tutaj z komputerem, czyli z botem. Tu mamy tutaj Tottenham, możemy zagrać sobie head to head albo też meczyk VS Attack. Wystarczy tutaj dwa takie mecze i zdobywacie takie punkty Dynasties, które sobie można tu odblokować. No i są tygodniowe questy, tutaj zrobić jedynego rank upa, gdzie można też dodatkowe te punkty zdobyć. Wygrać 5 meczy w Division Rivals, 10 razy wykonać trening, można to zrobić ulepszając graczy. A my też przejdziemy zaraz tutaj jeszcze do specjalnego pasa tego eventowego. On jest tylko na 2 tygodnie. Mamy tutaj Herosa, jest to Ledley King, więc mamy tutaj taką ścieżkę. Oczywiście jak ktoś chce, może sobie ją tutaj odbierać. Ja na starcie tu odbieram, bo jest Mascherano jeszcze do rank upów, więc my przejdziemy teraz jeszcze do kolejnej zakładki, gdzie mamy te punkty też potrzebne będą tutaj, bo tutaj mamy takie znaki zapytania i tutaj to kosztuje 50 takich punktów i tutaj będziecie mogli odbierać tych piłkarzy. Widzicie, na razie jest to zablokowane, ale później jak już sobie otworzycie te tutaj okienka, to będziecie mogli tutaj to sobie odebrać. Tylko oczywiście dwie takie pasujące fotografie, bo tutaj mamy tych graczy, którzy są spokrewnieni, więc tutaj tak to wygląda. A tutaj jeszcze kamienie milowe mamy i mamy tutaj Carlesa Gila i mamy tutaj jego też bodajże brata, Nacho Gil. Gra też w MLS, więc tutaj macie na przykładzie też tego Hojlunda, że tutaj gra jeden w United, a ten jego brat gra tutaj w drugiej Bundeslidze, w Schalke. Więc tak to wygląda, czyli są to karty spokrewnione ze sobą. No i dobra, tak więc my zobaczymy, co tutaj możemy sobie uzyskać. Te punkty sprawdzamy, mamy ten żeton, tu mamy Jordan Ayew i ciekawe, gdzie jest pozostały.
Ja tak losowo klikam, oczywiście na pewno gdzieś widzieliście, jak ktoś szukał dokładnie, to mógł sobie odnaleźć, ale patrzcie, ja trafiłem i mi się udało to pokrewieństwo znaleźć, czyli Abedi Pele i Jordan Ayew. I tutaj taka nagroda, 30 graczy, od 65 do 74, no to nic ciekawego, ale to na takiej zasadzie działa. Jak złączą się te fotografie, to możecie sobie to odbierać, więc tutaj wystarczy zbierać te punkty, czyli musicie tutaj codziennie grać, żeby sobie ogarnąć tą drugą zakładkę. No tutaj jeszcze punkty można zdobyć za reklamę, więc my zaraz przejdziemy jeszcze do kupna graczy, ale przejdziemy najpierw jeszcze do paczek za gemy, ponieważ chcę tutaj odebrać jedną paczkę. 96 gracz niewymienny i zobaczymy, co my tutaj trafimy. I sprawdźmy. Mamy tutaj paczkę Dynasties i tu mamy zawodników na razie srebrnych i teraz właściwa karta. I zobaczmy, mamy animację i tutaj mamy ST, jest to zawodnik Avila 98, jest to zawodnik Betisu, 33 miliony na rynku obecnie wart. No i tutaj możecie dokładnie zobaczyć, kto tutaj ma kartę z tych lepszych, Abedi Pele. Tu mamy jeszcze Larsona, jest oczywiście Rivaldo. Przejdziemy też na ten rynek transferowy, ale to za chwilę. Musimy też wejść tutaj do marketu. To kupimy sobie jeszcze jednego zawodnika, tak w ramach testu. Więc tutaj przejdziemy do programu, jest tutaj ten event cały i kupujemy. Więc tutaj mieliśmy tego, możemy kupić prawego skrzydłowego Jordan Ayew. I myślę, że tego gracza kupimy i sprawdzimy tych graczy za 15,5 miliona. No dobra. Tak więc czekamy tutaj w My Orders, będziemy mogli odebrać tego gracza. Zaraz powinno nam się to wyświetlić. No dobra. Tak więc przechodzimy teraz do testu. Zagramy sobie luźny meczyk. Tutaj w Division Rivals przejdziemy. Tylko jeszcze muszę ich dodać do składu. Więc chwilka, jeszcze tutaj przechodzimy do składu. Jeszcze Pedro wymieniamy.
Dobra, to musimy zamienić. I jest Jordan Ayew, w sumie nawet trochę lepszy jest od tego Pedro. I jeszcze kolejny gracz, czyli oczywiście Avila. 98. No dobra. Tak więc zobaczmy, jak będą sobie radzili ci gracze. Więc zagramy sobie meczek Division Rivals i tutaj już zobaczymy, na kogo trafimy. I ciekawe, czy przeciwnik postawi opór. O, oczywiście też ten event to bardziej można traktować, żeby sobie dozbierać karty. Można to ulepszyć te karty, jeżeli ktoś ciekawy wpadnie Wam do składu z tych graczy niewymiennych. No ale dobra. Tak więc startujemy. Ribery, Avila i Jordan Ayew w ataku. I mamy tutaj już Ayew, zobaczmy. Pięknie, 1 do 1. Początek spotkania. I Avila miał sytuację, ale niestety nie udało mu się pokonać bramkarza. Ribery, jeszcze Demarcos dobija. Póki co jeszcze mamy tutaj Riberego. Ribery. I dobra, mamy gola. I zobaczmy teraz, jeszcze Avila musi obiec rywala. I 4 do 3. No dobra, Demarcos. Avila, hop. No i dobra, Makelele. 5 do 3. Vieira. I mamy Riberego, 6 do 3. Ribery, Avila, dobra. I dobra, w takim razie jeszcze Avila jeszcze tutaj walczy. Mamy 15 sekund. Jeszcze tutaj dogrywamy, ale niestety niedokładnie. I jeszcze Vieira tutaj przerzut do Riberego. Jeszcze 3 sekundy. Ostatnia akcja. No ale Jordan Ayew no już nie miał okazji strzelić, więc kończymy to spotkanie 7 do 3. Dobra, tak więc luźny meczek pograny i będziemy powoli kończyć, bo nie ma co już tutaj omawiać tego eventu. Raczej prosta budowa jest, tu musicie tylko dopasować fotografię, zbierać te punkty, więc prosty event, żeby jeszcze sobie tutaj coś zdobyć, nowe karty. I na koniec jeszcze Wam pokażę jedną interesującą rzecz, jeżeli chodzi o daily login, ponieważ tutaj jeśli chodzi o te codzienne punkty, To będziecie mogli je uzyskać codziennie i te karty są też. Tylko nie wiem, w której to jest zakładce tutaj, więc zaraz się widzimy z powrotem. No dobrze, moi drodzy, jest to zakładka tam na boku, klikacie przycisk Featured i mamy tutaj Daily Login i tutaj już odebrałem tego zawodnika tu z Bayeru Leverkusen. I tu macie na tym kalendarzu, że najbliższy event to będzie Retro Stars, więc tak to wygląda i sobie tu odbieramy gemy, czyli na takim bocznym pasku im codziennie będziecie tutaj się logować, ten pasek bardziej się zapełni i tym bardziej więcej tych gemów sobie będziecie mogli odbierać i będziecie mogli otworzyć więcej paczek. Więc tak to wygląda. Ja będę już powoli kończył. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Taki krótki event Dynasties. I w komentarzu możecie napisać, kogo trafiliście i jaka karta z tego eventu Wam najbardziej odpowiada. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale i też pamiętajcie wbijać na Instagrama, serwer Discord, wszystko macie w opisie. A już będę kończył, to było tyle, cześć.